Neczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dziś się znajdujemy w plenerze. Będzie znów kukurydza. Dużo nie będę mówił, do pierwszego. Sygnał osiemdziesiąt osiem, nagramy pierwszy sygnał wspólnie. O, taki to fancik bucelacha. Drugi fancik, kawałek miedzi. Mam nadzieję, że się rozkręci, to jeszcze poletko. Sygnał dziewięćdziesiąt dwa stały. Końcówka noża. Tym razem ołów. Coś nie za ciekawe na razie, ale może się jeszcze zmieni. Mamy chyba pierwszą krągłość. Chyba, nie chyba, ale chyba. Boratynka zgięta. Jeszcze deszcz nam zaczął padać. Mam nadzieję, że to chwilowe jest. Mam coś malusieńkiego, chyba plombunia. Dawno nie było, ale mikrus. Taki mikrusik, coś jest na nie napisane. Kolejny sygnał mam tu. Taka pierwsza kuleczka ołowiana. Czyli pozostałość. Nie, to nie kuleczka nawet. Coś takiego. Mam chyba drugiego moniaka.
Tak. Jest moniaczek. Drugi i jest chyba sreberko. Tak. Mamy srebro. Po co tu przyjechaliśmy? Tym razem kolczuk. Gdzieś ktoś dostał. Patrzcie, jakiś wygibasek kolczuk. Teraz taki mały dziabąk wpadł. Ale tak jakby coś tu było zrobione. Od czegoś do czegoś. Pniemy razem. Ładny sygnał. Tutaj gdzieś. No, ładny sygnał. Co to? Kawałek łuski jakiś. Dupkę tylko. Tam jakąś krągłość, placuś. Z tym placusiem będzie dynaszka. Aleksander drugi. Dawno nie było kopiejek. O. tysiąc osiemset osiemdziesiąty chyba. Aleksander drugi. Zobaczcie, chyba krągłość. Tak, krągłość. Ale taki golasek. Blaszka tylko. Uślizgany. A nie, grosz Poniatowskiego widać z jednej strony. Dawno też nie było grosza Poniatowskiego. Więc dzisiaj starzy, nie międzywojnie było z tamtej strony, a z drugiej strony dzisiaj jestem, czyli jest tutaj starsze monety są, więc tutaj podziałamy dzisiaj.
Zobaczcie, krągłość. I co tu mamy? dwadzieścia groszy międzywojnie znów się zaczęło. dwudziesty trzeci. Kolejna krągłość. <laughs> Kolejna dwudziestka. Już druga dzisiaj, dwudziesty trzeci. Międzywojnie oczywiście druga. Tak to chyba szósta moneta. Mam guziczka chyba teraz jakiegoś małego. Ale z przodu. Nic wam nie powiem. Coś się rysuje, ale nie mam zamiaru kłamać. Teraz mi się jakaś blaszka, blaszka. To szkaplerzyk chyba po prostu. To aluminiowy. Jest bociarz dobrze. Mam monetku. No, dwadzieścia groszy znów. dwudziesty trzeci. No jak? Jakieś kółeczko. A to jakiś uhoho. Też dwadzieścia groszy międzywojnie, tylko z tego guneolitu. Mamy pierwszą dziwo kuleczkę ołowianą. No i co? Jeszcze jedną lekcję, czterdzieści pięć minut i się zwijamy. Mam i drugą kuleczkę ołowianą. Mini, mini chyba guziczek. Tak. Czy jest na nim, czy nie ma? Coś tam kiedyś było. Tym razem chyba wentylek.
Witam na podsumowaniu już w domu. To tak, z tych fantów dzisiejszych zobaczcie, tu jakiś kawałek wraki, wrak guzika. Jakieś blaszki, nie blaszki, kolczok, kosy kawałek, wentylek. Tutaj to jakiś element, coś kiedyś pewnie było. Tutaj posegrowałem miedziuszkę. Tutaj kulki, ołów. Szkaplerzyk taki wyszedł nam, aluminiowy.
Guziczki. Ten jeden taki guziczek maleńki. Ten guziczek Ludowy Wojsko Polskie, ale widziałem, widziałem orła. Tutaj trochę się rysuje. Plomba malutka z carskim orłem widziałem. Tutaj się wmaluje. No i co? Monetki. To tak, cztery razy druga R P międzywojnie. Tutaj Dienaszka. Aleksander drugi, tysiąc osiemset coś. Jeszcze nie czyszczone. Tutaj grosz Augusta Poniatowskiego. Tutaj boratynka zgięta. No i wisienka na torcie. Sreberko, szeląg jakiś tam, jeszcze nie wiem dokładnie jaki to jest. Nie rozkminiałem, nie czyściłem. Pewnie w filmie już wiecie, jaki to jest szeląg. Opisałem. No i tak to się prezentuje. I tyle to byłoby na tyle. Jeśli się podobała, łapka do góry, subik. No i przypominam o konkursie na dwa tysiące subskrypcji. Na razie.